Nie możesz mieć racji, że Pan już wrócił, ponieważ Pan Jezus nie wrócił tak samo, jak wstępował do nieba. Tak brzmi zarzut, jaki chyba najczęściej jest mi stawiany. No właśnie, tak się składa, że Pan wrócił dokładnie tak samo, jak wstępował do nieba. Kłopot jest w tym, że treść z dziejów apostolskich jest odczytywana błędnie przez każdego futurystę. Wyobraźnia ich przekracza tutaj ramy słowa. Jak faktycznie przebiegało wniebowstąpienie Pana Jezusa? Odczytajmy. Przyjmiecie moc Ducha Świętego, mówił Jezus, który stąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. Kiedy to powiedział, a oni patrzyli, został uniesiony w górę i obłok zabrał go sprzed ich oczu. A gdy się wpatrywali w niebo, jak wstępował, oto stanęli przy nich dwaj mężowie w białych szatach i powiedzieli: Mężowie z Galilei, dlaczego stoicie wpatrując się w niebo? Ten Jezus, który został od was wzięty w górę do nieba, przyjdzie tak samo, jak go widzieliście wstępującego do nieba. Teraz zwróć uwagę, naprawdę uważnie, kiedy Jezus wstępował. Dam tobie screena z pisma, będzie łatwiej. Zobacz, najpierw gdy uczniowie patrzą, Pan Jezus zostaje uniesiony w górę. Czy to jest wniebowstąpienie? Nie, nie ma tu ani słowa o wniebowstąpieniu. Co jest dalej? Obłok zasłania Pana Jezusa sprzed wzroku apostołów, tak? Może teraz mamy mowę o wniebowstąpieniu? No jeszcze nie. Całkiem podobne wydarzenie mieliśmy na tak zwanej Górze Przemienienia Łukasza 9, 29, 36. Wtedy też nie było wniebowstąpienia. No dobra, co się dzieje dalej? Uczniowie wpatrują się w niebo, w niebo, nie w fizyczną postać Jezusa. Przecież On był zasłonięty sprzed ich oczu. Nie pojawił się z powrotem, zgadza się? Dlatego mamy dowód. Wpatrują się w niebo. Więc wpatrywali się w niebo, jak On wstępował do tego nieba. Dopiero tu mamy wniebowstąpienie, rozumiesz? Nie przy uniesieniu, ani przy zasłonięciu przez obłok. Tam nie było mowy o wniebowstąpieniu. Czyli uwaga, mamy trzy wydarzenia po tym, jak Pan pożegnał się z apostołami. Raz, uniesienie naszego Pana. Dwa, zasłonięcie go przez obłok, aby nie był widoczny dla oczu. I trzy, faktyczne wniebowstąpienie. Co mówią do apostołów dwaj mężowie? Ten Jezus, który został od was wzięty do nieba, przyjdzie tak samo, uwaga, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Jeszcze raz, nie widzieli jego postaci, bo to jest jasno zaznaczone, że po pierwsze był zasłonięty obłokiem sprzed wzroku i Patrzyli się w niebo, a mimo to widzieli, jak wstępował. Uwaga, wstępował dopiero po zasłonięciu przez obłok. I tak samo na obłoku wrócił, czyli w chwale Ojca. Dokładnie tak samo, jak to robił Bóg Ojciec w Starym Przymierzu. Kilka przykładów w komentarzu pod filmem. Mało tego, objawienie dane Janowi mówi o tym, że Pan Jezus miał powrócić na koniu z armią niebios. No przepraszam bardzo, ale tu w dziejach nic nie mamy o wstępowaniu na koniu z armią niebios. Wszak miał wrócić tak samo, prawda? Tak samo. Jedna z tych dwóch treści albo kłamie, albo jest symboliczna. Obstawiam to drugie, że treść z objawienia to język symboliczny. Dokładnie taki sam jak z Zachariasza 14 o rozpadzie góry na pół przy powrocie Pana. Musimy zrozumieć, że powrót Pana Jezusa to było przyjście na sąd i było ono takie samo jak wcześniejsze przyjścia Boga Ojca, najczęściej opisane jako przyjścia na obłokach, a ponieważ Boga nigdy nikt nie widział fizykalnie, to tak samo w roku 70 nie widziano Jezusa fizycznym ośrodkiem wzroku, oczami, gdy przyszedł wydać końcowy sąd nad Izraelem. Przypomnijmy sobie, co zapowiadał Jezus. Jeśli będą wam mówić, tam jest, oto tu jest, nie wierzcie. Oraz przypomnijmy sobie, królestwo Jego jest nie z tego świata. Oraz przypomnijmy sobie, Bóg jest duchem, a Pan Jezus wróci w chwale Ojca. Oraz przypomnijmy sobie, że Jezus ma chwałę w niebie, <clears throat> taką, jaką miał przed zrodzeniem. Zatem nie ma możliwości, no nie ma, żeby ludzie pokolenia apostolskiego zobaczyli fizyczną chwałę Jezusa przy Jego powrocie. Zatem dwaj mężowie nie mylili się. Łukasz też się nie mylił, nie mylił się Pan Jezus. A tak w ogóle, to czy wierzysz, że ten obiecany Duch Chrystusa, co miał zstąpić niebawem na uczniów, istotnie zstąpił na nich? No wiemy, że zstąpił. Dlaczego zatem wątpisz, że Jezus faktycznie wrócił, gdy obiecywał tym samym ludziom swój powrót z sądem Bożym i zmartwychwstaniem? Nie bądź jak Rzymian 8:5. Dostałeś sporo treści, ale wiem, że futurystycznych wątpliwości nadal nie brakuje, więc zrobię kolejny odcinek przybliżający niefizyczny powrót Pana Jezusa na podstawie tego fragmentu. Hej!